Kolej dużych prędkości to szansa na rozwój. W gminach, przez które ma przebiegać trasa proponowana przez Centralny Port Komunikacyjny, odbywają się spotkania z mieszkańcami. Takie spotkanie odbyło się w sali gimnastycznej w Bodzanowie. Przedstawiciele C P K omówili zarówno warianty przebiegu linii, jak i kwestie wywłaszczeń i odszkodowań za przejęte nieruchomości. Krótko mówiąc, ta inwestycja nam nie odpowiada, podsumowuje spotkanie wójt gminy Bodzanów.
Generalnie dzieli naszą gminę na pół, tworzy barierę dla nas tak naprawdę nie do przebycia w pewnym sensie, ponieważ linia kolejowa będzie ogrodzona płotem. Będziemy tak naprawdę z południa na północ naszej gminy przechodzić dwoma przejściami tak naprawdę pod wiaduktami, bo te wiadukty będą co sześć kilometrów, a długość linii przechodząca przez naszą gminę to jest około dwunastu kilometrów, także przewiduję, że dwa takie przejścia będą. Ta swoboda be-, będzie nasza ograniczona, nawet jak pójdziemy do lasu, to nie prze-, przekroczymy takiej linii, ponieważ no, to jest potężna przeszkoda. Także y, jednocześnie podzieli administracyjnie jak gdyby naszą gminę. Ja myślę, że w konsekwencji, jeżeli tak ta linia kiedykolwiek, które, którekolwiek z tych wariantów powstanie, to tak naprawdę doprowadzi do tego, że trzeba będzie y, zrobić nową organizację administracyjną, chociażby powiatu, gminy i, i województwa. Także jest, jestem jako wójt i samorządowiec pełen obaw, no i patrzę na te twarze ludzi, którzy są rozczarowani.
Inwestycja budzi sporo emocji. Z przygotowanymi wariantami trasy nie zgadzają się także mieszkańcy.
Ingeruje częściowo, tak? Jest, myślę, że jakoś tam będzie pozytywnie to rozwiązane. Będziemy składać jakieś tam te wnioski, tak? Nie chcielibyśmy, te, żeby to przechodziło przez nasze gospodarstwo, przez nasze posesje. No ale wiadomo, to są warianty, które prawdopodobnie będą w jakimś stopniu zrealizowane.
Zobaczymy, jak to będzie wyceniane, tak? Bo jeżeli działka zostanie podzielona na pół, no to do jednej strony mamy dojazd, do drugiej na przykład nie, a tam się nie da drogi pobudować, po prostu się nie da.
Nie wypowiadam się na ten temat, głupota i nic więcej.
Dlaczego? No bo tak jak wójt mówił, podzieli Bodzanów na pół. Krótko mówiąc, no raczej powinny bardziej na uboczu być.
Jestem przeciwko, ponieważ Wszystko tracę, bo przez środek mojego podwórka będzie przebiegała linia. W, w zasadzie trzy warianty tutaj przed, przed Bodzanowem.
Cały czas trwają konsultacje. Dopiero pod koniec przyszłego roku przedstawiony zostanie ostateczny wariant przebiegu trasy kolei. W trosce o mieszkańców w Urzędzie Gminy w Bodzanowie został oddelegowany pracownik, który będzie przyjmował wszelkie uwagi dotyczące nieruchomości na trasach przebiegu linii. Można również skorzystać z pomocy prawnej świadczonej w punkcie nieodpłatnej pomocy prawnej, który mieści się w Świetlicy w Kępie Polskiej. Na terenie gminy trwa modernizacja kolejnych dróg. Nowego wyglądu nabierają odcinki w wielu sołectwach. Trwa także budowa sieci kanalizacji sanitarnej oraz rozbudowa istniejącej już sieci wodociągowej.
Jesteśmy w tej chwili w Borowicach. Wybudowaliśmy odcinek kanalizacji na długości dwa kilometry dwieście metrów, no i odbudowaliśmy w tym miejscu drogę. Droga była pierwotnie zbudowana w tak zwanej taniej technologii, rozsypywała się, a oczywiście jak weszły maszyny ciężkie, część zresztą tej kanalizacji jest w pasie drogowym, to ta droga została zniszczona kompletnie i w planach mieliśmy właśnie to, że na pewno tak nastąpi i że tą budowę, drogę trzeba odbudować. No i tak jak tutaj widzimy, droga jest piękna, wybudowana w technologii prawdziwej, asfaltu, dwóch warstw, także będzie służyć mieszkańcom na pewno przez wiele lat.
Koszt prac to cztery miliony trzysta tysięcy złotych, w tym dofinansowanie z subwencji ogólnej to trzy miliony sto tysięcy złotych. Kolejna ważna drogowa inwestycja została zrealizowana w miejscowości Cieśle. Tu gmina otrzymała wsparcie finansowe z Urzędu Marszałkowskiego.
Złożyliśmy zapotrzebowanie na środki, złożyliśmy projekt na dofinansowanie dróg do pól. I w ramach tego dofinansowania, to jest sto czterdzieści dziewięć tysięcy z Urzędu Marszałkowskiego, dołożyliśmy środki i y, położyliśmy na wierzchnię asfaltową w miejscowości Cieśle na długości siedmiuset dwudziestu metrów. I wcześniej robiliśmy już tam podbudowę. W sumie inwestycja to koszt około pół miliona złotych.
Jak dodaje wójt, w tym roku na terenie miejscowości Gromice, Nowe Miszewo, Łagiewniki na odcinku ponad kilometra wybudowano sieć wodociągową. Odtworzono również drogę. Koszt tej inwestycji to czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Dofinansowanie, jakie otrzymała gmina, to czterysta czternaście tysięcy złotych z subwencji ogólnej z funduszu rządowego.
Te drogi są bardzo ważne. My przez ostatnie lata inwestowaliśmy tak naprawdę w infrastrukturę Kanalizacyjną, bo to jest bardzo ważne. Tych inwestycji tak naprawdę nie widać, one są bardzo potrzebne, ale te inwestycje, które szczególnie widać, które są takie lotne, nośne, to są na pewno drogi. I w te drogi zamierzamy inwestować, podejmujemy wysiłek projektowy. Tak naprawdę chcemy projektować w przyszłym roku wiele odcinków dróg, żeby być gotowym na środki, które mam nadzieję, że spłyną z Unii, żeby być gotowym na wykonywanie tych zadań generalnie drogowych.
Dodajmy, w sumie na ten cel gmina w ostatnich miesiącach wydała ponad sześć milionów siedemset tysięcy złotych. Seniorzy gminy Bodzanów obchodzili swoje święto w zespole placówek oświatowych w Bodzanowie, a znany duet Halina Benedyk i Marco Antonelli uprzyjemniali im czas, prezentując niezapomniane włoskie przeboje. W gminie Bodzanów takie spotkania to tradycja. To okazja do wspólnie spędzonego czasu, ale i podziękowań dla seniorów.
Kochani, z okazji naszego święta życzę nam wszystkim przede wszystkim dużo radości, zdrowia, poza tym tego, żeby na co dzień, żebyśmy byli szanowani za to nasze doświadczenie i za tą otwartość serca, którą niesiemy ze sobą. Życzę Wam hartu ducha, radości ducha i wszystkiego najlepszego, a przede wszystkim zdrowia i jak najwięcej takich spotkań.
Wieczór był także okazją do spotkania przy słodkim podwieczorku. Nie brakowało pysznego tortu, wspólnego śpiewu, a przede wszystkim dobrej zabawy.